Kto tam tędy chodzi teraz?
Ta, jak ona się nazywa? Proszę. Czemu? Do domu, dziewczynki.
Ruda wróciła po czereśnie teraz.
Ale cały czas ma na oriencie, co?
To ta z kormnika chyba.
Ale ona bystra, jak jej zęby.
No. Czeresienki sobie jem.
A ode mnie z tego, że Ukraińcy byli gdzieś w Warszawie, w jakimś parku i tak i normalnie dzieci, wiewiórki tak podchodziły, tak były przyzwyczajone,
Bo w parku to zrobione, tak.
W Konstancinie to my się baliśmy wiewiórki.
że normalnie głaskały te wiewiórki.
Wiesz, jak nas goniła wiewiórka w Konstancinie byliśmy? My
Co ty gadasz?
No.
uciekaliśmy całą rodziną, ona nas goniła. A my on normalnie leciała i tak wiesz,
Pozdrowienia od Rudej.
Ja bym chciał na nogę wejść.
za nami.
Wyobraziłam.
Całą rodziną żeśmy biegli. A normalnie uciekaliśmy przed nią, ona nas tak goniła.
W czerwcu.
Ty, nagrywasz kurwa film ten.
Wiesz, myśmy myśleli, że ona jakaś wściekła czy co?
Oczywiście.
No i sobie kurwa, słuchaj, weź mnie
Normalnie
Przecież to moja Ruda jest.
nagrywaj.
Że ona u mnie w karmiku jest.
No.
Ale jak ładnie sobie.
O kurwa.
Jak muci tą czeresienkę. Ciekawe, czy jej pestkę zje.
Wiesz co, jakbyś tutaj był gdzie ja?
Nie, wiesz, jakie mamy tu ładnie ją nagraną?
Tak?
No jest.
Pewnie.
Nie mam telefonu nawet.
też byś wrzuciła na wiewiórki wiolki.
Ale jak długo jej się schodzi. Orzecha to moment jedzą. A ty co?
A jak trzeszczy jest.
No bo ona teraz... Słyszysz?
Pestkę.
Teraz pestkę, mówię.
Zero sobie ten.
Ciekawe, czy pestkę zje. Patrz, z pestki też wszystko.
No ostatnio odłamki jedzą.
<laughs>
Daj spokój, jaka to musi być brzydka.
No żadne nie słyszałem.
Nie chciałbym, żeby mnie ugryzła.
Bo ona z Florka kiedyś tak robiła tak.
Uważaj, bo cię zaraz złapią, ona to jest taka niepewna.
A? No ja wiem, że kiedyś mnie jakoś widziałam, tak pogłaskała, jak mnie podrapała, no.
O! Zjadła.
Ty chyca.
Szwedcy jeszcze jednego i zobaczyć, jak ludzi
Nazyrła? Łeb.
No,
Słyszałam go tam lata z tym.
Coś się gryzie.
Doszli, ale już chyba słyszałam znowu. On tam cały już pół dnia siedzi.
Byli na podwórku.
Z Fabianem.
O masz, jak się te, <laughs> zobacz jak się ten.
Aha, jak śmiesznie.
<laughs>
Patrz, co wzięła ten odsłoniła.
Coś się tam <laughs> gryzie.
Mrówki może ładne.
Co się ugryzło.
Ami?
A?
A jak się patrzy, Kamil strzała i może ma na niej Kamil.
Ona słyszała Ami, nie Kamil.
Ami.
No ja.
Teraz dwóch jedna Ami, drugie tak?
Pyszne czereśnie, muszę przyznać. Sam bym się skusił. No dobra, pozdrowienia od Rudej, ma następną.
Zobaczymy Elvisa wstawił.
O.
Tak, dla nich chyba coś tam
Zobaczcie, jakie odwiedziny dzisiaj u Tomka.
A rakietkę dostałem, no?
Na czereśni.
Ale on bez okularów był.
właśnie Anka na drugi dzień to wzięła, u nas
Dopiero wiewióra, teraz już jest
Wiedział,
Wiktor miał mordę.
gołąb, grzywacz i to nawet dwa. Jeden sobie siedzi tu,
Mordę.
a drugi sobie siedzi tu.
I coś tam się te okulary właśnie leżały.
Kuszące te czereśnie, kuszące, słodkie, przyznam naprawdę, bo dzisiaj je jadłem.
I parę razy to nawet nie wiedziałam, że nie
Tak.
Piękne te ptaki są naprawdę.
tak,
O, o, uciekły. Straszycie je za bardzo.